Pewnie niewiele, niewielu mieszkańców naszego miasta wie o naszym klubie, o klubie Akson Zamość, który tak naprawdę zrzesza kilkudziesięciu zawodników aktywnie trenujących nawet cztery razy w tygodniu, także już na, można powiedzieć, poziomie profesjonalnym. Nawet w zeszłym roku nakręciliśmy film z sezonu naszego klubu, który, którego premiera będzie w najbliższy wtorek. Zaraz po premierze oficjalnej pojawi się on na Facebooku, także będą mogli sobie Państwo zobaczyć, jak wyglądał taki sezon klubu zamojskiego, który naprawdę ma wiele sukcesów na arenie krajowej, ale także międzynarodowej.
Podczas tego, podczas tej premiery widzowie będą mogli zobaczyć sukcesy też uczestników, którzy trenują na co dzień boccie. Boccie, która dyscypliną jest dosyć wymagającą od zawodnika, cierpliwości, uwagi, ale też pomocy drugiej osoby, by te wyniki były jak najlepsze. Co ten dokument jeszcze przedstawia i na co też warto zwrócić uwagę, przychodząc do Zamojskiej Akademii Kultury na premierę tego filmu?
Tak, tutaj głównymi dwiema dyscyplinami pokazanymi jest boccia i fame running, czyli tak naprawdę dwie dyscypliny dla osób z największą niepełnosprawnością, takich osób, które nie mogą brać udziału w żadnej innej dyscyplinie. Film przedstawia nie tylko tych naszych zawodników najbardziej profesjonalnych, którzy walczą nawet o paraolimpiadę, czy w bocci, czy w frame runningu, czy Mistrzostwa Świata, ale także po prostu to, jaka jest atmosfera w klubie, że są zawodnicy, którzy przychodzą do nas po to po prostu, że nie mają co, co robić na co dzień, że to jest ich jakby rodzina, forma spędzania czasu, ich tak naprawdę miłość.
To zapraszamy na premierę filmu.
Zapraszamy.